Cześć, witam w specjalnym odcinku Bart Checka. Dzisiaj mam gościa, mojego kumpla z pracy.
Cześć.
To jest Rafał. I dostałem bardzo fajną rzecz. Od sklepu Banggood dostałem konsolę o nazwie, znaczy marka nazywa się Anbernic, a model to jest R G trzysta pięćdziesiąt. I to jest taka konsolka pod emulatory gier retro z przestrzeni już x lat, już kilkudziesięciu można powiedzieć. Um,
Czyli jakieś PlayStation, Pegasusy, takie sprawy.
tak, to play, od, w zasadzie od Famiconów, N E S-ów po PlayStation jeden maksymalnie. Ta konsola, ta konsola kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych i jest do kupienia właśnie w sklepie Banggood. Macie link w opisie. I zaczynamy taką bardzo prostą recenzję. To nie będzie...
Bo się na tym nie znamy po prostu.
Tak. <laughs> Trochę. No graliśmy na Pegasusa. Każdy z nas miał Pegasusa w domu.
No tak, tak.
Część z Was na pewno też. Więc zrozumiecie, jak powiemy na przykład Mario, gra Mario. To myślę, że każdy...
Albo przycisk.
<laughs> Przycisk, tak. E, to lecimy. Zaczniemy sobie od obudowy. I obudowa na pierwsze wrażenie jest wykonana bardzo dobrze. Oczywiście jak mocniej trochę ją poprzekręcamy, to skrzypi, ale jakość plastiku jest na bardzo dobrym poziomie. Szczerze byłem zaskoczony, jak otworzyłem pudełko i ją wyjąłem. Przyciski również są bardzo fajnie klikalne, wydają takie no, przyjemne dźwięki.
Tak.
Nie czuć tutaj takiej chińskiej tanizny, tak samo właśnie dotykając ten plastik. Przechodząc jeszcze przez obudowę, mamy tak, dwa sloty na U S B typu C, z czego działa tylko jeden. Po prostu firma jest tak bogata, że stać ją na dwa gniazda, mimo że
Na przykład można sobie dwa pady podłączyć, podejrzewam.
tak, dwa pady. No nie wiadomo po co, no ale można, no, żeby zwiększyć sobie, nie wiem, wielkość urządzenia.
No tak.
Mamy wyjście słuchawkowe mini jack, mamy jeszcze dwa głośniki stereo, mamy przycisk reset, power, slot na kartę microSD do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, no i przyciski regulacji głośności, standardowe, czy tutaj są bumpery, przycisk start, select, no w zasadzie jest wszystko, co potrzeba do takich konsolek. Jakie jest w ogóle Twoje doświadczenie z takimi starymi, starymi konsolami, grami retro?
Okej. O, ze starymi, no to na pewno miałem Pegasusa, mm, miałem Game Boya tego kolora.
Mhm. No.
E, teraz też mam Nintendo Switcha. E, no, mega fajna zabawa taka do podróży przede wszystkim.
Mhm.
E, myślę, że wtedy naj, najczęściej z tego korzystam. E, no już z tych starych nie, wiadomo.
No tak.
E, no.
No w ogóle jest tak, że takie konsole, znaczy one głównie na zachodzie są bardzo popularne, no ponieważ ludzie mają mega nostalgię właśnie do takich gier retro, do starych konsol. I tutaj na tej konsoli mamy dwa i pół tysiąca gier preinstalowanych.
Ale to jest tak jak na kartridżu na Pegasusie, że tam masz Mario w stu kolorach po prostu?
<laughs> Też tak jest troszeczkę. Są różne wersje, natomiast no, gier jest multum.
Okej.
Jeszcze chciałem wspomnieć o baterii. Tu jest dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, co nam starczy na około pięć godzin grania. Znaczy producent podaje, że sześć, ale raczej pięć. No i taka ciekawostka, bo jak oglądałem różne recenzje, gdzie w ogóle mega chwalona jest ta konsola, to zobaczyłem, o, od razu widać, że się mega brudzi.
No właśnie, chciałem to powiedzieć, że nie wiem, czy zauważyłeś, ale się palcuje dosyć ta obudowa.
Tak, <laughs> tak, no bardzo szybko. Bardzo szybko i też wypada z rąk bardzo szybko, się brudzi też ta konsola, więc mam tutaj baterię o dziwo LiPo, mimo że zazwyczaj na recenzjach widziałem, że ludzie mieli litowo-jonowe baterie, co jest ciekawe, ponieważ baterie LiPo mają to do siebie, że nieużywane, one pęcznieją po jakimś czasie, więc na przykład ja bym się trochę bał, że to może rozsadzić nam konsolę po prostu.
Mhm. Okej. To jest super do lotniska.
Jak się boisz dotknąć, to znaczy śmiało. Jeszcze chciałem w ogóle usłyszeć, jakie są twoje wrażenia, jak ją trzymasz i tam się nią bawisz.
Zresztą konsolka bardzo fajna. Trochę mi przypomina tego Game Boya Advance'a.
Mhm.
Yy, palcuje się, to na pewno, więc, yy, ale wy-, wygląda tak, jak ty mówiłeś nawet też, że yy, no nie bałbym się jej upuścić ewentualnie. Wiem, trochę nie wiem, czy te gałki są spoko. Yy, to bardziej przy graniu yy, powiem, bo na przykład na DualShockach od PlayStation te gumki się potrafią poniszczyć, nie?
Tak, no wiem, że tutaj są zdejmowane te gumki. Ja ich nie zdejmowałem, bo trochę boję się zakładania ich z powrotem, czy to się w ogóle uda.
A są w komplecie do pudełka?
Nie, właśnie nie ma, nie ma w pudełku zapasowych.
Okej. Czyli są zdejmowane, ale już nie zakładane.
No tak, znaczy myślę, że można sobie zamówić e, te gumki albo obkleić e, taśmą jakąś izolacyjną.
Mhm. No, wiadomo.
Tak, <laughs> takie handmade'owo sobie to zrobić.
Poradzimy sobie na pewno.
W ogóle mamy wyjście H D M I, możemy sobie ją podłączyć do telewizora, e, no i samemu grać wieczorem.
Świetna, świetna sprawa. Naprawdę feature, który się przyda każdemu.
To co? Ur- odpalamy sobie konsolę, jest przycisk tutaj power.
Odpalamy!
Zresztą zobaczycie od razu, jak długo ona się odpala, trochę to trwa.
Też jak już na ekranie mamy spalcowane, nie? To pokazuje, że jednak trzeba mieć przy sobie jakąś ściereczkę cały czas.
No, skarpetę z łóżka wyjąć i sobie przetrzeć. Włącza się trochę długo, sami widzieliście też, albo nie widzieliście, to Wam od razu powiem, że oprogramowanie na tej konsoli to jest Open, czy Open Dingux.
No, znane, znane.
I to oprogramowanie, tak, bardzo znane.
Ja znam.
W zasadzie lodówka czy toster, tak wszystko ma oprogramowanie takie, <laughs> tak.
Tak, tak. Każde smart urządzenia mają właściwie taki soft.
Tak. Um, to jest zbudowane, to oprogramowanie jest stworzone na bazie Linuxa, więc jest to open source'owe, można znaleźć sobie w internecie różne wersje tego oprogramowania i sobie nawet wgrać. Jest też sporo aktualizacji od użytkowników. I na początku mamy pierwsza zakładka, otwiera nam się Applications i tutaj mamy zegar. I zegar pokazuje nam, on długo się włącza, datę.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, no to jest aktualna data.
Tak, bardzo, bardzo tak, <laughs> aktualna data jak najbardziej. Możecie sobie ustawić zegar, alarmy, timery. No nie wiem po co, ale fajnie, że jest. No i tutaj już się pojawia nam taka pierwsza wada tej konsoli, że często nie wiadomo, jak wyjść z jakichś ustawień albo z aplikacji, więc do tego służy przycisk reset i w zasadzie oprócz tych standardowych przycisków to będzie najczęściej używany przycisk.
To bardzo intuicyjne w sumie.
<laughs> Bardzo intuicyjne rozwiązanie. Więc z powrotem uruchamiamy, napijmy się wody.
Trochę to trwa, nie?
Tak, twoje zdrowie, zdrowie widzów.
Tak jest.
Ok, przechodzimy do zakładki emulatory. To jest bardzo dużo emulatorów. Jeżeli ktoś się tym interesuje, to na pewno część rozpozna. Ja tylko powiem, że tu mamy na przykład na M E S-a, mamy na Game Boya, Game Boy Color. Co ciekawe, są, zawró- są jak to się mówi po polsku?
Mhm.
Zamienione. Więc uruchamiając, znaczy tak, znaczy uruchamiając emulator od Game Boya, odpalasz od Game Boy Color i na odwrót.
Okej. Te ikonki w sensie. Ale to chyba fajne, że masz to w jednym miejscu zebrane, po prostu wszystkie te emulatory, nie musisz się na tym znać, żeby...
Myślałem, że powiesz, że to jest fajne, że właśnie na odwrót są <laughs> te aplikacje.
No na pewno, bo na przykład nie przetestowałbyś niektórych gier, nie?
Tak, no więc, więc no mamy tego N E S-a, mamy yy, Genesisa, mamy Osłona, nie wiem, co to jest Osłan, mamy też emulator od PlayStation jeden, Race, nie wiem, co to jest Neo Geo Pocket emulator, nigdy nie grałem w tą konsolę.
Hmm?
Mamy też S N E S-a, czyli Super Nintendo, Mega Drive'a, y, Game Boy Advanced, ty miałeś Advance'a, tak?
Tak, tak.
No to super byś się odnalazł tutaj. No i tak, i kilka w ogóle emulatorów jest pustych, no bo też chodzi o to, że część gier musimy sobie sami wgrać, zwłaszcza na PlayStation jeden, bo na PlayStation jeden, że gry z PlayStation jeden, które są tutaj zemulo-, zemulowane, emulatorowane, to są tylko dwie gierki i to jest Mega Man X sześć, gdzie tutaj się nazywa Rocketman X sześć.
No na pewno.
<laughs>
Okej, ale zobacz, bo generalnie na komórkach też możesz sobie zainstalować tego typu emulatory. Pytanie, czy jest miejsce na takie konsole? W sensie, no sam mam Switcha, to jakby, no ale jakby ja go, ja, ja go trochę kupiłem, bo y, są ekskluzywy, które y, nie mogę sobie pograć, nie wiem, na komórce, nie?
Czy, czy już sobie odpowiedziałeś na pytanie? No. Mhm.
Pytanie, czy takie urządzenie ma miejsce teraz? No, Jest przestrzeń.
No, wydaje mi się, że tak, bo no na smartfonie tak nie masz tych fizycznych przycisków, a to jest, to jest jakiś rodzaj nostalgii u ludzi, którzy no, wychowywali się na takich konsolach i chcą jeszcze raz zagrać te gierki.
No tak, to prawda.
E,
No jasne, tak, no bo nie wszystko masz zoptymalizowane dobrze też, nie?
tak, też.
Na komórce. Tutaj masz te przyciski takie analogowe, więc pewnie znacznie ko- bardziej komfortowo się gra, nie?
Tak, w ogóle moim ulubionym emulatorem tutaj jest F B A i w ogóle gier to jest cała masa i od razu właśnie mamy tutaj grę The War Against Destiny. Nie, ko- nie kojarzę, <laughs> tak, ale nazwa jest bardzo, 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 no poetycka.
Obiecująca nazwa. Poetycka.
Fajna, no zrobiła na mnie wrażenie na pewno. I to jest taki w ogóle ciekawy feature, bo większość gier oczywiście zagramy horyzontalnie. W ogóle proszę, przetestuj sobie.
No, dzięki.
Natomiast akurat w takich arkado-, arkadówkach będziemy mieli właśnie w formie pozio-, pionowej.
To jest niezłe, nie? Nie wiem, co mam wcisnąć, żeby to ominąć. Okej, już wiem.
To, to nie jest tak, że tutaj na tej konsoli wszystko idealnie działa.
Nadal nie wiem, ale mam cztery kredyty już.
Tak, <laughs> wrzuciłeś tą monetę?
Nie, właśnie nie. Właśnie nie.
Bo właśnie w wielu grach się wyświetla, nie wiadomo o co chodzi, uruchamiamy ją, jest komunikat insert a coin.
To są te automatowe konwersje, nie?
E, tak, i to są te automatowe konwersje, więc nie szukajcie drobnych w kieszeni, nie wkładajcie w slot kart microSD, no po prostu trzeba próbować wszystkich przycisków, żeby przejść dalej.
Pewnie to dlatego. No ale nie, no sztos się gra w, w takiej pozycji, w takie gierki.
Znaczy ja się zdziwiłem, bo nawet jest wygodnie, mimo że trzymamy w zasadzie za krawędź.
Tak, tak, to prawda. Chociaż męczy kciuk. Myślę, że jakbym tak pogierczył z trzy cztery godzinki, to, to bym rozładował baterię.
No, to na pewno i zmęczył kciuki.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Ale bardzo spoko pomysł, że tak to działa.
Nie, no fajne. Mi się podoba.
No i teraz jeszcze taka kwestia, czekaj, czekaj, zostań z konsolą.
No, no.
Przejdź do menu głównego z powrotem, żeby wybrać inny emulator albo inną grę.
Nie, to proste, tu wciskam. No i nic się nie dzieje. Okej. No dobra, to co mam zrobić?
No i to jest właśnie to, co, to, co mówiłem, że trzeba niestety użyć przycisku restart. W zasadzie w większości gier będziecie musieli wciskać restart, żeby zrestartować konsolę i z powrotem przechodzicie sobie do innych gier.
No, bardzo przemyślane, myślę.
No, no kupując tą konsolę trzeba jednak się przyzwyczaić, że tak to będzie wyglądało. Dobra, odpalamy sobie Marvela.
Oczywiście wszystkie gry są na licencji.
<laughs> Nie są. No nie, no trzeba brać pod uwagę, że właśnie kupując taką konsolę, no to jest trochę nie fair wobec producentów oryginałów, no bo to wszystko to są piraty. Więc no nie mogę polecić na przykład ściągania sobie też gier na PlayStation jeden, czy też na w ogóle wszystkie te emulatory. No to jest po prostu nielegalne i to jest trochę no, brak szacunku wobec twórców, którzy stworzyli w zasadzie cały rynek gamingowy.
No jasne.
Natomiast jeżeli nie macie sumienia, nie boicie się piekła, to, to czujcie się w ogóle wolni.
To zapomnijcie o tym, nie?
Tak, zapomnijcie o tym. Grafika jest w ogóle super.
Mega, i te analogi nawet fajnie działają w sumie.
Tutaj mega dużą robotę i to właśnie siedząc tutaj, jak widzę pod kątem, robi ekran.
No i wygrywam.
To jest ekran I P S-owy rozdzielczości trzysta pięćdziesiąt bodajże na dwieście czterdzieści pikseli, ale jest bardzo jasny, więc bardzo fajnie się z niego korzysta w, nawet na słońcu.
Okej. Okej, całkiem... No to prawda. Chociaż powiem szczerze, że te górne bumpery są trudne do obsługi.
Trochę za głośne? Też?
Raz głośno tak, a dwa...
A, stary, to już wiem, bo jak leciałem samolotem do Budapesztu i sobie napinkalałem przez godzinę na tej konsoli, to co chwila ludzie się patrzyli w moją <laughs> stronę i może właśnie od tego, że cały czas było to klikanie słychać.
Tak, tak, te górne, te górne bumpery są... No i też ciężko mi się w sumie... No wiadomo, że to jest kosztem grubości, ale jednak chyba wolałbym jeden pod drugim albo gdzieś z tyłu na obudowie, żeby to e, się znalazł ten dodatkowy przycisk.
Mhm.
Na przykład R dwa, L dwa.
No dobra, ale jak tak jest horyzontalnie, to też się Mega wygodnie gra.
Tak, całkiem fajnie. Mhm.
No i grafika jest ekstra po prostu.
No i tutaj nie widać jakichś lagów, nie? Jakby w sensie nic się nie przycina.
Tak, w ogóle
To też jest, myślę, że dużym plusem tego.
jeżeli w ogóle chodzi o bebechy tej konsoli, no to mamy jedno gigahercowy procesor, mamy pamięć RAM pięćset dwanaście mega, D D R dwa i śmiga naprawdę fajnie.
No tak.
W ogóle jeszcze warto wspomnieć, ile tu jest pamięci wewnętrznej. Tutaj mamy szesnaście gigabajtów, więc bardzo dużo filmów można...
No wiadomo.
Tak, bo możecie oglądać filmy, zdjęcia przeglądać na tej konsoli, ale to jest naprawdę już akt desperacji, żeby na czymś takim <laughs> oglądać filmy.
Nie no, standardowo tam gdzie siedziecie, to z rodziną sobie obejrzycie zdjęcia z wycieczki właśnie na tej konsoli. Super pomysł.
Tak, no. Tak, to jest w ogóle pierwsza myśl. Okej, oglądamy na konsoli.
Tak, tak, tak.
Okej, to już sobie przeszliśmy chyba przez te emulatory. Nie wiem, czy jest sens ich pokazywać. No, jeżeli mieliście Pegasusa, no to w zasadzie tutaj są wszystkie gry, jakie mogliście wtedy poznać.
Okej, i one są już zainstalowane w większości przypadków, tak?
Tak, to one są już zainstalowane, więc dwa i pół tysiąca gier mamy tutaj zainstalowane, resztę musimy sobie doinstalować. Jeszcze jest taka zakładka o nazwie Games. I tutaj są... To jest trochę takie mało logiczne, ale to są piraty, jeszcze dodatkowo przerobione, trochę graficznie, muzycznie i z innymi tytułami.
Czyli ich produkcja.
Czyli ktoś, nie wiem, spiracił piraty, na przykład, yy, o, mamy tutaj Dooma, ale czytamy tytuł i tu jest jednak, czekaj, tylko go znajdę. I tytuł to jest jednak Freedom. Grałeś w grę Freedom?
Grałem, jasne.
I na przykład z tą grą miałem taki problem, że ona jest troszeczkę tutaj nieprzemyślana, jeżeli chodzi o, o działanie przycisków, bo okej, mamy chodzenie lewym, lewym, lewą gałką, prawą rozglądanie się, no ale na przykład strzał jest A, no i to jest,
Okej, ciężko się przyzwyczaić do takiego modelu sterowania na pewno.
no jest to w ogóle niewygodne, bo tu dużo fajnym rozwiązaniem, dużo fajniejszym rozwiązaniem byłoby to, gdyby na przykład R jeden, ale R jeden, tak, a R jeden mam zmianę broni, to jest trochę poronionym pomysłem.
Albo żeby był sterowany głosem. No właśnie, tu też chyba takim minusem chyba, jaki warto zauważyć, to jest to, że właściwie niemożliwym jest zmiana tej konfiguracji ustawienia tych przycisków, nie?
Wiesz co? Yy, tak, musisz być programistą, żeby to zrobić.
Albo musisz być programistą, żeby to zrobić. Okej.
Nie wiem, jak to uruchomić, może się uruchomiło. No nieważne, ale no to jest, ten Freedom mnie tak rozwalił na łopatkę, no jak już...
No, zmienili mu kolor na przykład włosów, więc zupełnie inna gra.
Tak, tak, no w ogóle teraz, <laughs> teraz trochę wygląda na bezdomnego. No ale trochę taki poroniony pomysł, no bo mogli po prostu dać pirata, a nie bawić się jeszcze w przerabianie tego.
Ten ekran jest dotykowy, prawda?
No to była w ogóle moja pierwsza myśl, jak rozpakowałem, <laughs> uruchomiłem konsolę i już ją sobie zabrudziłem.
No, można dotykać w sumie, to tak.
Dobra, to przeszliśmy sobie przez te gry, emulatory, przez...
Wiesz co, już nie ma wody.
E, poprosimy wodziankę o wodę.
O, jak u Kuby Wojewódzkiego.
No właśnie, ale u Kuby to jest po prostu jakaś dziewczyna, a tutaj jest japoński demon.
Elegancko.
No widzisz, mamy bardzo wysoki budżet. Tutaj dzięki Orange.
No wcale się nie dziwię.
Orange Polska sponsoruje japońskie demony.
Nie, całkiem przyjemnie się gra, naprawdę. Jakby.
Nie, w ogóle super. No ja jestem mega pozytywnie zaskoczony. Naprawdę spodziewałem się trochę takiego chińskiego krapu, a jakoś jest naprawdę ekstra, więc jak ludzie pisali, że, że to jest najlepszy emulator, czy najlepsza konsola pod emulatory, no to no zgadzam się w pełni.
No właśnie, normalnie można by było to potraktować trochę z przymrużeniem oka, nie? Że jakby konsola. A tu mamy taki pełnoprawny produkt, nie?
Tak, pełnoprawny produkt. Dobra, specjalnie popełniłem samobójstwo.
Jasne, wiadomo.
Robimy restart, to chyba czas na jakieś podsumowanie. Jakie są twoje spostrzeżenia?
Tak. No dobra, to tak. Na pewno jeśli miałbym kupić to dla siebie, to bym pewnie kupił. Jeśli miałbym to kupić dla rodzeństwa, dla dziecka, to musiałbym mu zrobić pewnie jakieś szkolenie z tego, w jaki sposób się poruszać po tym wszystkim.
Nie bałbyś się, że bateria eksploduje? <laughs>
Troszkę bym się bał, nie? Natomiast yy, yy, myślę, że to jest bardzo fajna, bardzo fajna zabawka, szczególnie teraz w tym okresie, kiedy mm, są wakacje, możemy gdzieś tam podróżować po Polsce, wiadomo, yy, ale na pewno jest jakiś tam złodziej czasu i to całkiem przyjemny, bo można yy, pograć sobie w takie oldschoolowe gierki, yy, o których już się dawno czasem zapomniało, nie?
Mhm.
I wrócić do tego wszystkiego.
Tak.
Więc dla mnie bardzo fajna, za tę cenę dodatkowo to naprawdę fajny produkt.
trzysta złotych. Bardzo tanio.
Naprawdę fajny produkt. Ja bym dał, jakbym miał to ocenić, to do dziesięciu.
Do dziesięciu.
To no, wybuchająca bateria to jest bardzo duży plus.
Znaczy ona nie wybuchnie, chyba. Boże, a może czekaj, bo ja powiem, że ona nie wybuchnie i komuś wybuchnie i już pozew sądowy.
No właśnie, trochę lipa, nie?
Bart Check mówił, że nie wybucha, a wybuchło. Nie, no nie wybuchnie, no pewnie napęcznieje, że nie będziecie z niej korzystać.
Okej. No to dałbym taką, myślę, że ósemka, jakby ze względu na ten sentyment też do tych gier.
Mhm. Dobra. Podoba mi się twoja ocena. Ja oceniam na siedem i pół. No właśnie trochę mnie zdziwiła ta bateria, że nie jest litowo-jonowa. Na pewno bardzo dużym plusem jest jakość wykonania, świetny ekran, bardzo dużo gier, sporo emulatorów. Jeżeli ktoś właśnie nie ma sumienia, to może sobie wgrywać kolejne.
Mhm.
Bardzo fajny sprzęt. Za, powiem to kolejny raz, trzysta, tylko trzysta złotych. Ale warto, ja bym sobie, znaczy już nie muszę kupować, <laughs> bo ją dostałem od sklepu Banggood.
Ale ja nie dostałem, więc ja będę musiał sobie kupić. Trudno.
A jeżeli chcesz kupić, to w opisie tego odcinka będzie link i jeszcze poproszę sklep, ale to sobie zobaczycie, czy to się udało. Pewnie się udało. Dostajecie jakieś kupony na ten sklep i możecie sobie kupić taką konsolę, konsolę albo jakiś inny sprzęt. Mam nadzieję, że Wam w ogóle spodobał się ten odcinek. W ogóle dzięki, że wpadłeś.
Dzięki wielkie za zaproszenie.
Chciałbym raz w miesiącu właśnie robić taki odcinek około technologiczny. Jeżeli dziś słyszeliście dzwonek, to właśnie przyjechało <laughs> jedzenie, więc akurat w dobrym, no ale w super momencie kończymy.
O, mega, bo jestem głodny.
No i to tyle na dziś. Trzymajcie się.
Dzięki.
Do zobaczenia.